Tu, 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 tu,
Weź ścianę tu postaw.
Mój popisowy numer.
Tak.
Ściana postawiona.
Podoba mi się.
I ona teraz jest w dupie, ona jest w dupie.
No.
Nie ma jakiegoś ghosta?
Uciekaj, Józefę. Józefę! Jo Józefę!
Wyszło nam A, nie wyszło nam B, to idziemy na A.
Co?
Prosta matematyka, jak sześćdziesiąt pięć razy osiemdziesiąt sześć.
A ile to jest?
Nie wiem, miałem dwa z matmy.
Pamiętaj o leczeniu nas!
Spierdalaj!
We are from Poland.
Eee, mm, Kraka, Krakow.
Ah, Krakow.
Yeah. You know, Dragon Wawelski.
How old are you?
twenty-three.
What?
Jak ty masz dwadzieścia trzy? Jak ja mam dwadzieścia cztery?
Powiedziałem, że... A, a od kiedy ty kurwa w Krakowie mieszkasz?
No w sumie plus jeden.
Plus jeden, no.
Ustawiam działko.
Plecy? No i chuj kurwa. Ja pierdolę.
Wróg padł.
Blisko.
No!
Chwila.
Spierdoliłeś przed nim właśnie.
Przeładowuję. Tutaj.
Nie wiedziałem.
Został jeden gracz. Spike leży na B.
Aha.
Patryk się pyta, czy mleko czekoladowe lubisz, a to, że jaj nie ma. No ty, ty. I my jesteśmy tu popierdoleni, kurwa.
Tam. Przeładowuję. Jeden Po tobie.
O, po głowie, po głowie!
Lewo.
Nie, ja idę sobie. Ty, ja idę. Ja, ja wychodzę.
Najśmieszniejsze jest to, że ona dostała kurwa Z tego gówna, a to i tak chuja dało.
Nagła śmierć.
Chodźmy tam.
Ty, Patryk, byś mógł być nauczycielem, ty jak wytłumaczysz coś, to wszyscy wiedzą o co.
Wyhealuj Michała!
Wiem!
Nie!
Leci bomba!
Kurwa, nie!
Został jeden gracz.
Coś ci pokażę, Douglas, chodź, chodź, chodź.
Wykończ nas już tylko jedno starcie.
To jest kurwa, znowu jestem sam.
No, bo idę zobaczyć.
Jesteście pojebani, nigdy kurwa nie
Musimy przejść.
Znowu jestem sam.
Musimy pójść tutaj.
chcecie iść ze mną.
Idę coś zobaczyć.
Znowu jestem sam.
Rozwalmy
Co, co robisz?
Musimy pójść tu, tylko musimy się zamknąć, żeby do nas nie przeszli. Chodź, szybko, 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 szybko. Patrz.
Gazety, gwizdki, rękawiczki, rękawiczki, paluszki słone, paluszki słone, halo, halo, jadą! To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona. Carlos stoi już na stołach, dupka w jego szponach, szybka jak Maradona, słodka niczym kola, gorzka to jest żołądkowa, zdrówko i od nowa. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona.